I dzień dobry, witam wszystkich w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Gothic, Gothic jeden. Zatrzymaliśmy się w poprzednim odcinku przed tymi dwoma gościami w szaro-niebieskich pancerzach, ubraniach.
Może.
Oni się do mnie odwrócili w momencie, kiedy się zbliżyłem i wyglądało to groźnie. Niemniej jednak jesteśmy odważni. Gra nagradza odwagę, więc podejdziemy do nich i spróbujemy się skomunikować. Czasami bariera się będzie pojawiać.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie chcą jednak bezpośrednio ze mną walczyć, zatem porozmawiajmy.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
<laughs> Właśnie. Całe szczęście piwo leżało po prostu po drodze. Piwo rośnie w mchu.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, a cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Mówiłem właśnie, że jest dubbing bardzo dobrze w tej grze zrobiony i właśnie to słyszymy. Jest naprawdę dobrze.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
No i właśnie to jest to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli mamy tutaj naukę umiejętności, na którą, jak widać, jest napisane, co wydajemy. Wydajemy jeden punkt umiejętności oraz pewną ilość waluty, czyli tych bryłek rudy. Ani jednego, ani drugiego teraz nie mamy, więc nie będziemy się w stanie nic nauczyć, ale później możemy do niego zawsze wrócić i naukę podjąć, gdy już będziemy mieli, mieli takie możliwości.
W tej chwili mogę tylko mu powiedzieć, że drogo.
Dużo żądasz za swoje usługi.
Być może, ale wiedza, którą mogę ci przekazać, pozwoli ci szybko odzyskać zainwestowaną kwotę. Wszystkie zwierzęta, które zabijesz, nie wiedząc jak je oprawić, po prostu zgniją. A to najzwyklejsze marnotrawstwo. Za ich skórę mógłbyś zarobić sporo pieniędzy. Na twoim miejscu spróbowałbym możliwie szybko posiąść te umiejętności.
I on mówi prawdę, także opłaca się być może nawet nie zabijać tych zwierząt na początku.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
To jest trochę dziwne, bo ten gościu cały czas stał obok, jak rozmawialiśmy z tym drugim.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Ten też mówi oręż.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
No właśnie, chłopaki są z nowego obozu, wcale nie wydają się te, takimi mędami, jak o nich mówili wcześniej.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
Dlaczego? Jego mapy nie są na sprzedaż?
Jeśli stać cię na tak ogromny wydatek.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał.
A wystarczyłoby, żeby sobie przeszli do opuszczonej kopalni i znaleźliby tam kilof. Znaczy już nie, bo go zabrałem. No dobrze, no to za radą Draxa nie będziemy iść do tych ścierwojadów i ich zabijać, ponieważ byłoby to marnotrawstwem ich skór, pazurów i tak dalej. Będziemy zatem iść dalej ścieżką. Kolejna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, tak tutaj wszyscy będą mieli własne, unikatowe imię, pojedyncze imię, jedno imię.
No chyba że to postaci mało istotne.
Kolejny ścierwojad, będziemy go mijać szerokim łukiem, tak jak się tylko da. I znowu tam widzimy jakichś gości w czerwonych ubraniach, więc prawdopodobnie ze starego obozu. Możemy iść w prawo, ale raczej chyba rozsądniej iść do miasta. Strażnik mostu.
Przepuść mnie.
To ty mnie przepuść. Wygląda jak troll.
Czym się tutaj zajmujecie?
A na co ci to wygląda? Pilnujemy mostu. Pilnujemy, żeby żadne paskudztwa nie przedostały się na drugą stronę.
Masz dla mnie jakieś dobre rady?
Tak, nie zapuszczaj się do lasu w pojedynkę. Chyba że jesteś wystarczająco silny, żeby dać sobie radę ze zwierzakami. Idź jak najszybciej do starego obozu. Tam już czekają na ciebie z nowiuteńkim kilofem. <laughs> Przepuść mnie.
Hmm? Jak na więźniów, to są wszyscy bardzo mili tutaj.
Cześć, jestem tu nowy.
To świetnie!
Czy to jest stary obóz?
Nie nowy! Stary obóz leży pod mostem. Przepuść mnie!
<laughs> Stali trochę za blisko, to wyglądało śmiesznie. A jaka woda! <laughs> No i kolejne piwo. Tutaj mógł sobie kolega podejść, chociaż nie, on by nie przeszedł przez most, bo go w sumie pilnują ci z starego obozu. E, tam są krotoszczury, też ich nie będziemy na razie zabijać, ponieważ tak jak właśnie dostaliśmy radę, to też byłoby marnotrawstwo. Idziemy zatem prosto do obozu.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie. Chciałem się tylko trochę rozejrzeć. Jasne, zamierzam przejąć kontrolę nad <laughs> całym obozem. Ciekawe, jak on na to zareaguje. Spróbujmy.
Jasne, zamierzam przejąć kontrolę nad całym obozem.
Ej, facet jest całkiem zabawny. Nie lubię zabawnych facetów.
Ała!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Nie zginęliśmy. Absolutnie. Zaraz się podniesie nasz bohater. Jesteśmy tylko ogłuszeni. I tak się dzieje ze wszystkimi postaciami ludzkimi w tej grze, że e, nie umierają, jak się ich pokona, tylko e, no, tracą przytomność na chwilę, nie?
Szukasz kłopotów?
Już przepraszam.
Coś nowego?
Nie, wszystko po staremu.
<laughs> Już rozmawiałem normalnie. Ten... <laughs> Znowu ta sytuacja głupia.
Co tu robisz przez cały dzień?
Dbam o to, by nikt nieproszony nie dostał się do zamku. Dlatego nawet nie próbuj rozrabiać, bo zrobię ci krzywdę. Mam już dość tej paplaniny.
Muszę pamiętać, żeby tak blisko nie podchodzić. Kto tu rządzi?
To nie mój problem.
Kto tu rządzi?
Torus dba tu o względny porządek. Nad nim jest już tylko Gomez.
Jestem tu nowy.
Właśnie widzę.
Co słychać?
Jak będziesz sprawiał kłopoty, dostaniesz w ucho.
Widzisz po tej ścieżce krwi, którą zostawiłem?
Lepiej się w nic nie pakować.
Co masz na myśli, mówiąc kłopoty?
Większość kopaczy płaci nam za ochronę.
Takie sprawy załatwiało się.
Jak zaczepisz któregoś z nich, będziesz miał do czynienia z nami. Jeśli złapię cię na grzebaniu w cudzych chatach.
Dobrze, dobrze, zrozumiałem aluzję.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jak leci?
Szukasz kłopotów?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie przydałby się wam dodatkowy człowiek?
Jesteś tu nowy, co?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli chcesz szybko dołączyć do jakiegoś obozu, spróbuj u tych świrów z sekty. Nie są zbyt wybredni, jeśli chodzi o nowych członków.
To zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Nie przyjmujemy byle kogo, no chyba że chcesz pracować w starej kopalni.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
O, można się pytać go jeszcze o ludzi.
Gdzie znajdę Diego?
W ciągu dnia przesiaduję zwykle z Torusem przed wejściem do zamku.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A nie będziemy o to pytać, nie, nie trzeba wszystkich kwestii dialogowych słuchać.
Na nikim nie można polegać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
E, tutaj chyba gdzieś jest jakieś łóżko, z którego mogę skorzystać, żeby wyleczyć rany. E, niemniej jednak zostawianie tej, tego czerwonego śladu trochę mnie denerwuje, więc
Jeśli myślisz, że...
zjemy trochę, żeby uzupełnić zdrowie i już nie krwawimy. Dobrze.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jeżeli dobrze pamiętam, tutaj będzie jakiś gościu, który zaraz z nas ściągniemy to i prawdopodobnie znowu oberwiemy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W tej historii musi być...
Tu jest ktoś, kto ma inny opis.
Myślałem, że to się
Cześć.
Czego chcesz?
skończyło już dawno temu.
Cześć.
Czego chcesz?
To się już więcej nie powtórzy. Musisz
Cześć.
Czego chcesz?
uważać na to, co mówisz przy obcych.
Chciałbym zostać cieniem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czyżby? Rozmawiałeś już z Diego?
Tak, rozmawiałem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To świetnie. Słuchaj go we wszystkim. Mnie to nie zaszkodziło.
To nie było zbyt mądre.
W każdym razie poważnie.
A tamten drugi co leje pod tą chatą.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Kogo warto tutaj poznać?
Jak podpadniesz strażnikom, porozmawiaj z Grawo. Znajdziesz go na kąpielisku obok bramy do zamku.
Lepiej się do tego nie mieszać. To się już więcej nie...
On zajmuje się ludźmi, którzy wplątali się w kłopoty. Zwłaszcza nowym zdarza się to niezwykle często.
Co możesz mi powiedzieć o obozie?
Chyba najciekawszą częścią starego obozu jest targowisko. Jeśli chcesz coś kupić, wal tam jak w dym.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Znajdziesz je pod tym wielkim zadaszeniem, w południowej części zewnętrznego pierścienia.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Dobra, to wszystko. Ze strażnikami nie będę gadał, a wejście do czyjegoś domu kończy się tak.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Masz szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
Hej, ty! Czego tu szukałeś?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie wolno wchodzić. Jest tylko jeden dom, do którego będziemy mogli wejść. A tak poza tym to nie. No i są jeszcze kopacze właśnie.
Jak wygląda życie tutaj?
Jeśli przysłali cię magnaci, powiedz im, że nie szukam kłopotów. Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Wystarcza mi to, co nam dają.
Nikt mnie nie przysyła. Dopiero co tu przybyłem.
Żółtodziób, tak? Nowi zawsze pakują się w jakieś paskudne kłopoty. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, jasne?
Dobra, zakończę tę rozmowę, bo znowu stanąłem bardzo źle. <laughs> I od tej pory będziemy już chyba tylko szukać ludzi, którzy mają jakieś imię, bo właśnie od nich będziemy się dowiadywali czegoś. Będziemy z nimi mogli prowadzić jakieś bardziej konkretne rozmowy. No chyba że z tym, co wali młotkiem.
Co się dzieje?
Sam się dowiesz w swoim czasie. Miej oczy szeroko otwarte. Pilnuj się, zwłaszcza w nocy. Od kilku dni nie wyspałem się porządnie, a w tej kolonii kto nie śpi, ten pracuje na dwie zmiany.
Co warto tutaj obejrzeć?
Cóż, jeśli lubisz hazard, powinieneś zajrzeć wieczorem na arenę. Jeśli chcesz coś kupić, idź na targowisko. Sprzedają tam prawie wszystko. Jeśli potrzebujesz mapy, porozmawiaj z Grahamem. Jego chata leży niemal dokładnie naprzeciw zamkowej bramy.
Dobra. To tyle. Jest Snaf, który jest kucharzem.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Niestety takie questy się będą w tej grze pojawiały, typu właśnie przynieś mi dziesięć skór, a dziewięć to za mało, musi być dziesięć, przynieś mi właśnie pięć grzybów. <laughs>
Chcesz, żebym się pożygał?
Nie musisz tego jeść, ale powinieneś przynajmniej spróbować. Zresztą zawsze możesz to komuś odsprzedać. Wysłałem już kogoś po składniki, ale ślad po nim zaginął. Pewnie uciekł do nowego obozu.
Quest został przyjęty pomimo tego, że obraziłem gościa. <laughs> Się w tym w ogóle nie przejął.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
Gdzie znajdę te piekielniki?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą. Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
O to akurat nie musiałem pytać, bo to już doskonale wiem. Wrzód! Nie! Do wrzoda nie będę nawet podchodził. Znaczy, do niego podejdziemy, ale później. <laughs>
Nie powinieneś wierzyć
Tutaj jest yy, chata, ok. Tutaj stoi ktoś, ktoś z imionem, tak. Rączka. Później. Jest to chyba jeden z gości, z, dla których trzeba coś zrobić, żeby,
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
żeby się dołączyć do starego obozu. Jak już mówiłem, nie chcę tego robić, także możemy go sobie spokojnie zignorować.
Jeśli myślisz...
Możemy też wyjść do góry
Tak długo jak...
i poglądać sobie stary obóz
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
z dachu chałupy. Ale co jest tutaj las zrobiony, płaska tekstura.
To nie mój problem.
Kiedyś się tych rzeczy nie zauważało w ogóle. Po prostu wow, jaka grafika. I właśnie to był chyba jeden z właśnie z tych powodów, dla których Gothic zyskał popularność tutaj w ogóle w Polsce, tak?
Niektórzy...
Bo była to szokująca naprawdę jakość pod w zasadzie każdym względem.
Jeśli myślisz, że...
Poczynając od naszego spolszczenia C D, C D Projektu,
Ale nie chciałbym być w jego...
które no, jest zrobione bardzo dobrze, jest po prostu autentycznie po polsku. Wszyscy, wszyscy mogą zrozumieć, co tutaj się e,
To się już więcej nie powtórzy.
mówi w tej grze. Dialogi, teksty. Było to naprawdę przystępne dla każdego ta gra. Ok, to jest tylko randomowy strażnik, nieistotny.
Od razu wiedziałem. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Szukamy takich z imionami, tylko Fletcher.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Rozumiem.
Rozumiem. Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
A Nek przepadł.
Przepuść mnie.
Guy. On je coś niewidzialnego.
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
O, jaki miły gościu. Którą chatę mogę zająć?
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
To znaczy, którą?
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
Oto zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Easy mode.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za nie fortunę.
Co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę? No, dobre pytanie.
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
<laughs>
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata, chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę. Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne. Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi. Tylko strażnicy mogą takie nosić.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. <laughs> Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez. W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
Dobra. <laughs> Widzę, że gościu ma y, dosyć solidnie, solidne opinie. Jeżeli chodzi o dom z baldachimem, prawdopodobnie chodzi o ten, także wejdziemy tutaj. Jest już tutaj dla nas szynka, jest jakaś skrzynia, otworzymy ją. I to jest chyba skrzynia, która jest przeznaczona pod nasz schowek, ponieważ nic w niej nie ma. Będziemy mogli do niej sobie chować różne przedmioty. Tu jest druga skrzynia. Czy ona będzie taka sama? Tak, nic w niej nie ma. Dobrze. Także skorzystamy z łóżka. Śpij do y, następnego poranka. Sen dobrze ci zrobił i jesteśmy zdrowi. Także niepotrzebnie zmarnowałem tamto jedzenie na to, żeby się uzdrowić.
Kolejny dzień i znowu to samo.
No co ty?
Mam już do...
Gościu. Yy, patelnia jeszcze. Patelnia. Z patelni skorzystałem, skoro zebrałem kolejne mięso.
To się już więcej nie powtórzy.
O, nie mogę upiec. A, bo to była szynka, a szynka już jest no, zrobiona. Tylko surowe mięso można upiec.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I niestety jak się ma tego surowego mięsa dużo, to on yy, każdorazowo smaży po jednym. Czyli jeżeli mamy na przykład dwadzieścia trzydzieści tych mięs, to trzydzieści razy trzeba skorzystać z patelni, żeby je wszystkie usmażyć. Yy, zatrzymam się już tutaj i nie będę dalej w tym odcinku eksplorował starego obozu. Yy, podejrzewam, że w starym obozie spędzimy jeszcze trochę czasu, jeszcze trochę odcinków. Ale ja chciałbym tutaj pomówić trochę właśnie o samej kwestii popularności tej gry w Polsce i bodajże też jeszcze w Niemczech ona zyskała popularność, ale tam się akurat nie dziwię, skoro to jest ich rodzimy produkt. Natomiast co przemawia za to, że w Polsce była ta gra właśnie tak popularna i w zasadzie chyba nawet do tego czasu, do, do, do dzisiaj ona jest popularna tutaj i znana. E, ludzie nie dają jednoznacznej odpowiedzi, jeżeli się tak przeszuka internet, tak pobieżnie trochę poczytałem, co ludzie na ten temat piszą. Raz tylko pamiętam, na wykopie ktoś tam bardzo ładnie to wytłumaczył, że okres, czy też moment wydania tej gry przypadł akurat na okres, w którym rozpoczęła się na dobre popularyzacja pecetów, popularyzacja komputerów w domach przeciętnego człowieka i przeciętnego mieszkańca Polski, tak? To miałem na myśli. I co za tym idzie, też przeciętnego polskiego nastolatka, przeciętnego polskiego dziecka, powiedzmy. My, kiedy właśnie się wśród moich jakby rówieśników ta gra rozpo-, po-, najbardziej rozpopularyzowała, to mieliśmy tak, nie wiem, po trzynaście czternaście lat, coś takiego. Właśnie to był wtedy okres, kiedy wszyscy zaczynali dostawać komputery od swoich rodziców, ponieważ no, wszyscy o to zaczęli prosić, to się stawało popularne, gry komputerowe i tak dalej. Oczywiście komputer miałem już, już od bardzo, bardzo, bardzo dawna wtedy i między innymi też dlatego miałem właśnie wtedy bardzo słaby komputer, który tą grę ledwo ciągnął. Niemniej jednak też to grałem. Też to przeszedłem, też mi się to podobało. I dlaczego właśnie ta gra, a nie jakaś inna, tak? Bo sama, sam fakt, że, że, że ta gra akurat przypadła na okres popularyzacji pecetów, jakby nie, nie sprawia, że, że to właśnie ona wygrała tutaj w konkursie popularności, jakkolwiek wyimaginowanym by nie był, tak? Tak teraz możemy po czasie powiedzieć. E, Dobry scenariusz, dobra grafika, dobry, świetny dubbing, e, który właśnie spowodował, że ta gra była bardzo przystępna dla, dla wszystkich. Wtedy nauka języków jakby nie była jeszcze tak bardzo powszechna może i, i znajomość angielskiego też nie zresztą. E, także na pewno dubbing tutaj dużo zrobił. No i to, że w tej grze się dużo dzieje. Jest wartka akcja, jest świat trójwymiarowy, można się wczuć, można... To nie jest, nie jest po prostu ślęczenie nad komputerem i klikanie w jakieś ikony, bo dużo gier przecież er pe gów, które wychodziły do tej pory, nie było takich jak, jak Gothic, tylko bardziej przypominało właśnie te er pe gie z rzutem izometrycznym, albo w ogóle były, były to już gry z zamierzchłych czasów, w które nikt nie chciał grać, ponieważ już na tamte czasy były one za stare. Coś, co wyszło w roku dziewięćdziesiątym szóstym, w, w roku dwutysięcznym było już strasznym archaizmem i teraz już tak nie ma. Teraz gra sprzed czterech lat wciąż jest obecnie dobrze wyglądająca i, i jest, może być wciąż popularna. Tak? E... No i fabuła, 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 przede wszystkim fabuła. O tej grze się mówiło, się mówiło, a co zrobiłeś tutaj, a, a jak zrobiłeś takie zadanie, a co zrobiłeś wtedy, a jak pokonałeś tego potwora. Wyzwania ta gra rzucała. To było coś naprawdę dobrego. I teraz się przekonamy, czy wciąż tak jest. Kontynuując tą serię w kolejnych odcinkach. A w tym już zakończymy. Do następnego.